COVIN nagrywa odcinek z G T A pięć z widzem.
Odcinku. <laughs> Ej, <laughs> mogę wystąpić w jakimś odcinku z Flową, ale chciałbym, żebyśmy zginęli od razu na początku odcinka. W niewyjaśniony sposób.
Ej, napad!
I zaczyna się film i stary, i, w, <laughs> i przejeżdża nas pociąg.
Ej, jo, jo, jo! Ej, no!
Jaki macie państwo problem?
To jest, to jest ten cały syn prezydenta?
Chcę dostać twój telefon.
Uuu. A, dobrze, dobrze mu powiedziałeś.
tylko.
Dostać twój pierdolony telefon!
O, coś ty zrobił!
Strzelamy!
Ej, coś ty, o! Ty żeś mu dosłownie czachę rozdupcył.
Nie wkurwaj mnie, nie wkurwaj mnie.
Co w ciebie wstąpiło, Sancho?
Wziąłeś telefon? Wziąłeś.
Kur... A to nie jest jego telefon!
Jeszcze kur... słowo.
To nie jest jego telefon, to jest kurwa telefon. A!
No i gitara macie.
No i pyk.
To było mocne, mocne.
No i pyk.
Ale będzie odcinek, nie?
Nice.
Wykorzystajcie to dobrze.